Dzień dobry, ja nazywam się Paweł Zalewski i prowadzę kanał Selaz Marine. Dzisiejszy odcinek jest pierwszy z serii, w którym będziemy porównywali różne łodzie. Dzisiaj są to łodzie typu kabinowego. Zapraszam Was, za chwilę zobaczycie, jakie kryteria są przyjęte, aby porównać te łodzie. Łodzie, które biorą udział w tym filmie, to jest Quicksilver 805, Parker 800, Silver Raptor DC oraz yanmarin 80. Jakie kryteria? Przede wszystkim łódź musiała mieć silnik zaburtowy, powinna być transportowalna, powinna mieć osobną toaletę, spanie dla co najmniej 4 osób oraz kategorię projektową C. Ceny, które tutaj widzicie, są to ceny brutto w wersji podstawowej z silnikiem zaburtowym 300-konnym. I teraz w zasadzie jaka to jest motorówka? W Yamarinie to jest Yamaha oczywiście, w Silver Raptorze jest Honda, Parker i Quicksilver mają tutaj Mercury 300-konne zamontowane. Transportowalność była bardzo ważną cechą dla tych łódek. Jedna z tych łódek, Parker 800, ma problemy, żeby być łodzią transportowalną, wyjaśnię to później. No więc dobrze, zaczynamy mój ranking. Jest to tylko i wyłącznie z mojego punktu widzenia, może macie inne doświadczenia, dajcie znać w komentarzach. Czwarte miejsce zajął Silver Raptor. Dlaczego? Zalety tej łódki to przede wszystkim jest ogromna kanapa, która tutaj znajduje się w kokpicie. Jest to najszersza łódka 2,76, więc ma największą kanapę i fajnie też ma to rozlokowane. Bardzo fajna owiewka, która tutaj chroni całą załogę i pasażerów od bocznego wiatru. Nie tylko od dziobu, ale również od boku. Ta łódka ma bardzo dużo miejsca w sobie. Jak tutaj widzicie, ten kokpit, te schody nawet są takie szersze niż zwykłe na dziobowy pokład, dlatego że ona po prostu ma 2,76. Łódka ma też wady, o których zaraz Wam o nich powiem, ale zwróćcie uwagę, jak się wchodzi na tą łódkę. Raz, dwa, trzy. Tutaj są 3 stopnie, żeby wejść z kei na tą łódkę. Według mnie jest to bardzo niebezpieczne, nie ma się tutaj czego po prostu złapać. I musicie na jednej nodze musicie stawać, żeby po prostu wejść do środka do łódki. Czyli wady, o których już mówiłem, to tutaj są te 3-stopniowe schody, tutaj też je widać wewnątrz. Raz, dwa, trzy. No tak się nie robi, tam nie ma niczego, żeby się złapać. Wewnątrz ta koja rufowa, przepraszam, koja rufowa jest, niewygodnie się pod nią wchodzi, niewygodnie się z niej wchodzi. Toaleta jest dość niska. Tutaj trzeba niestety chyba na klęcząco sprawy załatwiać. I wygląd zewnętrzny tej łódki. Moim zdaniem ta łódka wygląda najgorzej ze wszystkich tutaj prezentowanych łodzi. Ten, kto wymyślił te bimini dla tej łódki, powinien się zastanowić nad tym, co robi. Trzecie miejsce zajęła łódka Quicksilver 800 Cruiser. Jest to łódka, którą ja używam. Bardzo ją lubię, bardzo mi się tutaj ta łódka podoba.
Zalety tej łodzi. Łódka ma bezpieczne wejście na jacht i pokład dziobowy. Zobaczcie, jakie tutaj są szerokie schody. Tutaj są naprawdę 70-80 cm schody, żeby sobie wejść z kokpitu na ogromny pokład słoneczny. Tutaj również z tyłu nie ma żadnych schodów. Jest to prawda mały próg, ale to jest bardzo bezpieczne wejście. Nie ma tutaj tych schodów, które widzieliście w Raptorze, Silverze. Ogromny pokład słoneczny z składającą się tutaj tylnią kanapą. Rewelacyjny stosunek ceny do funkcjonalności i wielkości łódki. Jeżeli szukacie łódki do 500 tysięcy brutto, to lepszej nie znajdziecie, biorąc pod uwagę cena, wykonanie plus funkcjonalność tej łodzi. Ale oczywiście ta łódka też ma swoje wady. Wadą tej łódki jest naprawdę mała toaleta. Tu 1,90 m chłopak, czyli taki jak ja, wszystko na kolanach. Wąskie wejście do koi rufowych, podobnie jak w Silverze. Wchodzimy tutaj, wczołgujemy się wręcz tutaj do tego pomieszczenia. Jedną nockę, dwie można przespać, ale więcej na pewno nie. Jakość wykonania mogłaby być zdecydowanie lepsza. Zobaczycie później, że cena łódki jest adekwatna do wagi łódki. To jest jakby czym większa waga, tym łódka jest droższa. Drugie miejsce zajął yanmarin 80. Teraz jego cechy. Najlepszy w klasie aneks kuchenny. Zobaczcie, jaki jest piękny ten aneks kuchenny. Z rozkładanym tu na bokiem jakimś dodatkowym stołem. Mamy płytę elektryczną, mamy zlew, mamy jakiś na śmieci taki pojemnik. Tu jest szafka, tu jest lodówka. Ja widziałem to na żywo, jest fenomenalne. Bezpieczne wejście na jacht i fantastyczne wejście na pokład dziobowy. Tak, ta łódka ma taki z boku, otwiera się tutaj kawałek szyby. Przedniej owiewki się otwiera i się wchodzi na dziób bocznym, mega bezpiecznym wejściem. Super rozwiązanie to jest. To trochę zabiera miejsca w kabinie niestety, ale tutaj na pokładzie to jest rewelacja. Także jest bezpieczne wejście, też ma taki jeden mały stopień, żeby wejść po prostu tutaj do kabiny, przepraszam, do kokpitu. Biały kokpit z białymi ploterami, widziałem to w Düsseldorfie. Fantastyczne. To jest fantastyczne rozwiązanie, pięknie to wygląda. Co prawda jest jeszcze ciemny na tym zdjęciu, ale tu już nowe wersje mają biały. Łódka ma niestety też wady. 630 tysięcy brutto za 26-stopowy jacht w gołej wersji plus silnik to jest naprawdę za dużo. Tylko droższy jest Parker, ale yanmarin nie ma jeszcze w Polsce takiej opinii i takiego doświadczenia jak Parker i myślę, że są troszeczkę za drodzy.
Ciasne wejście do koi rufowych. Jak byłem na targach, to próbowałem tam wejść, tam też się trzeba wczołgać. Tam też się trzeba wczołgać do tej koi, która jest na rufie. Brak szafek, szuflad i bakis w kabinie to jest bardzo słabe. Są to jakieś minimalne oczywiście pod tymi materacami, ale za 630 tysięcy nie powinno brakować mi szafek, szuflad i tak dalej. Zobaczycie zaraz, jak to Parker rozwiązał fajnie. Miejsce pierwsze oczywiście Parker. Jest to łódka najdroższa z tych wszystkich, ale jakość po prostu i kosztuje. Zalety to jest fantastyczne wykonanie i jakości. Oprócz kuchenki, która jest w standardzie, to jest taka zwykła kuchenka, którą kupujecie w Castoramie gazowa. Na nabój, żeby taką kuchenkę mieć. Mnóstwo szafek przyczepionych pod sufitem nad bulajami, szuflady, szafki w toalecie, no coś fantastycznego. Bardzo ma bezpieczne też wejście i od dziobu, i tutaj na pokład słoneczny. Wady? Uwaga, ta łódka waży 2800 kg silnikiem i moim zdaniem nie może być transportowana na B plus E. Chyba że macie aluminiową przyczepę, która waży z 500 kg i teraz musicie spuścić z tej łódki paliwo, wodę, ścieki, zabrać wszystkie szpargały, żeby uzyskać te 2800, bo 2800 jest to nic innego jak waga łódki suchej. To sobie teraz doliczcie paliwo, wodę, jakieś tam klamoty, które człowiek wozi i tak dalej. 650 tysięcy brutto to nie jest cena, za którą ja kupuję 26-stopową łódź tylko w wersji Golasa plus silnik. Następną wadą jest ta kuchenka gazowa. To jest najprostsza kuchenka na nabój. Ona kosztuje 90 zł w Castoramie i oni tak dali ją do tej łódki. Tutaj zobaczycie punktację, jaką dałem tym łódkom. Punkty za cenę, tutaj minus 2 punkty dostał Parker, ponieważ jest bardzo drogi. Yanmarin tak samo. Myślę, wydaje, że tutaj cena tych łódek to jakaś tam 500 tysięcy brutto za Golasa z silnikiem. Tutaj Quicksilver otrzymał 2 punkty za to, że jest najtańszą łódką, a funkcjonalność ma bardzo dobrą. Przyznane za wygląd wewnętrzny i zewnętrzny, to jest tylko mój osobisty odbiór, więc mogą na pewno być inne niż te wasze. Dajcie w komentarzach znać, czy podoba wam się taka wersja porównywania łódek. Czy chcielibyście to widzieć w jakiś inny sposób. Dziękuję wam za oglądanie, za komentarze, za lajki, subskrybujcie kanał, to na pewno pomoże rozwinąć się temu kanałowi.